Siemaneczko mordeczki, w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku vlog z ryb, coś, o co poprosiło mnie dużo osób, żeby w końcu to nagrać. I w końcu, widzowie, coś takiego dla was nagrywamy. Ale co będziemy robić, to już wam powie główny sprawca tego oto wyjazdu.
Cześć. No i dzisiaj ogólnie będziesz płacił mi za centymetr każdej złowionej ryby.
Z grosz.
Złotówkę.
Złotówkę.
Tak.
Także widzowie, napiszcie hashtag bankrut, a wam przypnę serducho do komentarza. A czemu mi się na koszulce takie? A, bo mi się odbija cień, dlatego widzowie. Ogólnie mamy końcówkę sierpnia, pogoda dopisuje, młody będzie łowił na 3 zestawy i mniej więcej zaczniemy o takiej godzinie jakiejś takiej optymalnej i myślę, że 2,5 godziny do 20 wyjdzie wtedy.
No może, no nie wiem czy do 20, bo teraz wcześniej się już ciemniej.
Dobra, 2:15 łowienia.
No tak do 19:30 powiem.
Łowienia, to zależy, o której się rozłożysz, to o tej godzinie widzowie sobie mniej więcej tą całą przygodę zaczniemy. Ja jestem zdania, że im mniej wyłowi ryb, tym lepiej, bo oczywiście mniej wtedy wydam pieniędzy, a i nie no, tu wam nie będę zapraszał was na live'a, bo wy to i tak będziecie oglądać pewnie gdzieś we wrześniu, ale będzie live, gdzie będzie wojna donate'ów już pewnie w czwartek, także też może już to widzowie widzieliście. Co sądzisz o dzisiejszej pogodzie, jeżeli chodzi o wędkowanie, rybkowanie?
O tym? No ogólnie tutaj w cieniu nie jest źle i fala jest w tą stronę, także jest dobrze.
Najgorzej wiesz, czego brakuje.
Czego? Krzeseł.
No.
Ale ty swoje masz przecież tam o jedno.
No ale ono jest po drugim masz krańcu, to ja bym musiał tyle iść.
No to już sobie przejdziesz.
A pójdziesz?
Ja nie idę, ja muszę tutaj wszystkie wędki naszykować.
No i tak to widzowie. Tak to widzowie jest. No i widzowie 17:27, czyli 17:30 można powiedzieć, że wystartowaliśmy. Od teraz każda złowiona ryba przez Matiego równa się mierzenie jej i oczywiście tyle, ile będzie miała centymetrów, tyle młody zarobi. Ta wędka to jest ta, co najwięcej miała brań ostatnio?
Tak.
A tamta była, co miała...
Znaczy nie, tam ja najwięcej.
O, ta miała najwięcej brań i ona jest zarzucona, widzowie, jako pierwsza. Także młody jakiś tam sposób znalazł na to wszystko, bo zarzucił tą, co powinna teoretycznie dobrze działać i mieć dużo brań.
No samo miejsce.
Ale zobaczymy, też tak fajnie fale wyglądają, no nie?
No.
Takie malutkie, ładnie to wygląda dzisiaj. Wy tego na kamerze może jakoś idealnie widzieć nie będziecie, ale też no zobaczymy, czy my coś tutaj dzisiaj wykombinujemy i złowimy. Czyli tu jest zarzucone na co?
O tu jest... Zaraz ci pokażę, na osmo. Tylko że ja nie mam teraz czasu zbytnio ci pokazać. Ale sobie wyjmij tutaj stąd opakowanie. A nie, tu stoi.
Oto?
No.
Osmo Toxic Mini Larva. Brzmi dobrze. A widzę, w jednej ręku to odkręcę, odkręcę.
Takie coś. Pachnie ogólnie średnio.
No bo to ma śmierdzieć, a nie pachnie.
Mhm. Czyli lipa, jeżeli chodzi o tutaj nałowienie. A tutaj zakładasz co?
To samo.
Aha, <laughs> czyli ogólnie patent jest jeden i ten sam do łowienia.
Tak, bo ostatnio na to brały bardzo dobrze, także...
A ty nie znalazłeś, widzę, drugiego krzesła, ja znalazłem.
Tak? Gdzie?
Patrz przed siebie.
A faktycznie.
No. I trzecie łowienie to będzie na...
Na spławik.
Czyli na kukurydzę.
Na kukurydzę.
No i widzowie, z ważniejszych jeszcze informacji, bo to jest praktycznie start tego odcinka. Jak będzie tutaj 2000 łapek w górę, to ja łowię w kolejnym odcinku na wszystkie wędki z młodego gdzieś tam wskazówkami. On mnie będzie tak naprawdę uczył łowienia ryb od podstaw. Ja teoretycznie kiedyś wyłowiłem na bata <laughs> chyba jakąś rybę małą, dobrze mówię?
No. A może to jakoś podzielimy, że najpierw na tamtą, a potem na tą.
No ale to wiecie,
Że najpierw na tamtą się uczył.
najpierw na spławik, później na tą i później na koniec na tą.
Nie. No.
No ale to w jednym filmie.
A, no to dobra. To wtedy możemy...
No, także widzowie, 2000 łapek w górę i robimy coś takiego, no nie? Jeszcze mieliście fajny pomysł na live, żeby ustawić cel dotacji 10 tysięcy i łamiemy wszystkie wędki młodemu. Co powiesz na taki pomysł, jak widzowie wpadli?
Opłaca się.
Opłaca się?
No.
No to ja jestem za. Ile to by kosztowało? Taki odcinek?
Taki odcinek?
No.
No ale za 10 tysięcy to... Ale tak ogólnie, że wszystkie wędki?
No 3.
No to...
Pamiętaj, że kołowrotki zostają, bo kołowrotki nie będą połamane.
A, no to... No tak ze 400 zł.
Wędki są warte.
No.
Robimy, widzowie, robimy na 100%. No i pierwszy problem zaczyna się już, widzowie, o godzinie 17:36, czyli 6 minut.
No. Tak, to jest karaś jeden.
Karaś?
To jaki malutki.
No ale to wiesz, zawsze jakiś pieniądz dojdzie ci do niego.
Wiem. No ze 20...
Nie, nie, nie.
No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
20 zł nie ma, nie ma. Nawet jak ją 20, to nie ten.
No trudno.
Dalej jest dobrze. Ja.
Teraz nawet małe wyjmujemy podbierakiem.
Ale piękna informacja, widzowie. Już się bałem, że stracę. No nawet 20 zł to szkoda na ciebie. A tu taki fart. Mam nadzieję, że dzisiaj cały dzień będzie tak wyglądał. I najlepiej jakby był taki, wiecie, karp na przykład 50 cm i przy samym, o tutaj, o, przy samej linii brzegowej on by się wypiął. O!
Nie, bo tak, takie ryby to już podbierakiem się wyjmuje, to raczej mała szansa.
A masz kogoś, żeby podbierako dzisiaj operował?
Tak, ty jesteś od tego.
Nie.
Zawsze, tak.
Nie. Ja dzisiaj tylko kameruję.
No to ja już na zalewie sam sobie wyjmowałem ryby podbierakiem.
No to zobaczymy, jak dzisiaj sobie radzisz.
Ja przecież tego dużego, co wtedy przyjeżdżałeś po niego, też go sam wyjmowałem.
Muszę ogólnie stać od tej strony, żeby światło było dobre. Jak będziesz zarzucał, to nagramy dla widza zarzut. Pierwsza próba nieudana. Mam nadzieję, że na kamerze to dobrze było widać. No i tak dawaj na środek plus minus.
Nie, tam gdzie wtedy.
No tam coś chodziło wcześniej też i takiego widziałeś po tych?
Mhm.
Po morzu?
Pomoże.
Było widać po morzu.
A w ogóle młody się dowiedział o czym?
Że mogę ściszać ten sygnalizator.
No jest ściszony teraz, bo wcześniej to pipczał strasznie. I taki wiaterek delikatny jest nawet.
No taki fajny.
Fajny, taki przyjemny. Bo ten wiaterek, widzowie, dalej jest takim ciepłym wiaterkiem, a nie takim zimnym wiaterkiem, tylko ciepłym, fajnym. Dobra, i teraz trzecia wędka wchodzi w ruch, tak? O!
No nie, to chyba przez wiatr akurat. Takie jedno.
Chyba tak. I tutaj kukurydza wchodzi w grę.
Tak.
I to jest tylko i wyłącznie kukurydza i nic więcej.
Tak.
A ja mam tyle jeszcze pomysłów na te vlogi z ryb, że... No i ostatni zarzut. I teraz, widzowie, trzeba będzie tylko i wyłącznie... O, tutaj aby wglony, aby wglony. O, prawie, prawie. Wglony w gałęzie nawet.
No nie.
To będzie jeszcze lepiej i śmieszniej.
Widzisz, co się stało?
Co? Ty, no elegancko. Ty, czyżbyś jednej wędki już nie było?
Nie, no będzie na pewno. Nie.
<laughs> Idealnie się zapowiada dzisiejszy dzień. Czyżbyś 0 złotych wydam na ten film?
Nie, wszystko jest dobrze.
Aha. <laughs> No tak trochę
Tam ostatnio wziął ten karp.
wziął, bo one mogą nawet tam pod tymi siedzieć, pod korzeniami, no nie?
No właśnie, no bo to one na pewno siedzą pod korzeniami.
Żeby nie buszować. No, także tak pod brzeg jak będziesz rzucał, to będzie chyba optymalnie.
No tylko też nie za blisko, bo jak jest za blisko brzegu, to będzie niedobrze.
No, on teraz ciach, zestaw urwany, zostają dwie wędeczki i ten, i lecimy, widzowie, dalej z tym tematem.
Spokojnie, ja jeszcze mam spławiki.
Ledwo siadłem, a już muszę iść. Ile? Ło, tam co się dzieje?
No nie!
Ja pierdzielę, jak tu pociągnęło. O kurde.
Ale tu jest...
Ale bydlak może być.
Nie no nie! Ale tu jest, tylko że tu nie jest aż taka duża.
Zerwał się?
No dwie ryby mamy, żeby tamta mi do wody nie wskoczyła, bo ona
<laughs> Ona jest blisko strasznie wody. Dobra, wyciągamy tego na szybko, pod bierakiem. Dobra. Dawaj tamtego, bo tamtej dłużej jest na tym.
ze 40 na pewno będzie 4 zł.
Ja pierdzielę, już się zaczynają problemy, widzowie, na sam start.
Ale widzisz, jak fajnie biorą tak.
Dobra, bierz ten, bierz miarkę. Mierzysz, ja będę zapisywał zaraz. Ta, widzowie, chwilę poczeka, bo ja nie ogarnę wypięcia.
A to karp i tak przeżyje długo.
Bo ja się nie znam. A tu mamy... O kurde. O kurde, ja myślałem, że to już będzie coś dużego po tym dźwięku, jak to się, wiesz, tak ruszyło. Zajebiście, no nie?
No i jak na razie tylko na dwie wędki biorą, tylko że nie mogę jej odhaczyć tu.
No jak zwykle jakieś problemy muszą, widzowie, występować. Na które... O Boże, tutaj jest aż za bardzo świetlnie, że tak powiem. O, za drzewo się schowaliśmy, jest git.
Dobra, już.
Ile?
No i może zmierzę ją najpierw, co?
No czekam na to.
29.
29, dobra, 30. Bo zapisujemy, widzowie, w pełnych liczbach, jeżeli chodzi o kwoty. Chociaż później może i tak się... Co?
On po ziemi chce pływać.
Tak? No dobra, wrzucaj go. I lecisz po kolejnego teraz. No teraz, widzowie, jest trochę przestoju, to nawet dobrze, bo oczywiście jak jest przestój, nie ma żadnej wędki w wodzie, znaczy jest ta jedna, ale tam nic nie bierze. To znaczy, że pieniądze mi nie uciekają z konta. I tu mi się wydaje, że będzie podobnie, ale to też taki pimpek.
Tu będzie mi się, on jest, mi się wydaje, że lekko dłuższy.
Może być.
To tu będzie ze 32, 3.
Dobra, robimy pomiar.
No i tak samo.
Dawaj na szybko.
No chcę.
Tam miałeś 29, tak?
Tak.
A tu jest...
30.
Dobra, 30 plus 30, ja będę to liczył tak, widzowie, normalnie, ale telefon, kurde, żeby go nie rozdeptać, tu żem rzucił.
60.
Szkoda by było, jakby się go rozdeptało. Czyli młody ma zarobione 59 zł w czasie, oblicz to sami. 17:45, to praktycznie 15 minut i no dobra stawka. Czyli którzy zarabiają tyle w 2 godziny, ponad. A ty w 15 minut, no spoko chyba. I mamy, widzowie, delikatną aktualizację. Minęło pół godziny łowienia, 18:00. Młody, ile zarobiłeś?
90 zł.
<laughs> No widzę, że lubisz oszukiwać widzów, także powiedz dokładną 89 zł, bo wyłowił 30 cm, co to było?
89. Karaś.
Karaś. No i przyszedł do nas jeszcze Wiktor, którego znacie też z mojego kanału. <laughs> O, nie, o tak to jest pod słońce. O taką musimy. Wiesz, że młody teraz na tym filmie ogólnie zarabia za każdą rybę złotówkę?
Tak?
Znaczy no nie złowił 89 ryb, tylko za każdy centymetr ryby zarabia złotówkę.
A no to dobrze.
Dobre wyzwanie, no nie?
Chcesz się przepłynąć łódką?
Nie, bo się boimy z młodym.
Ale czego?
No jak łódko będę pływał?
No siadasz i płyniesz.
A przecież to zatonąć może.
Przecież ja miałam tu 10 lat i płynęłam tym z ojcem.
Ja to chyba tak się bym cykał trochę.
Weź, bo to jest... <laughs>
Widzowie, ale jak chcecie, żebym się przepłynął łódką w kolejnym odcinku z ryb, to możecie napisać w komentarzu. A popłyniesz ze mną, rajczego, albo będziesz stała na brzegu?
A kto będzie? I tak cię nie wyciągnę, bo ty jesteś za gruby.
Mhm. A po co żeś tu przylazła?
Żeby ci podokuczać.
<laughs> A to dobrze. Ogólnie to lipa, jeżeli chodzi o dzisiaj o ryby, bo pół godziny już łowimy od zarzucenia pierwszej wędki i jest tak se.
A, bo ja wcześniej przyszłam i nakarmiłam, jak powiedziałeś, że przyjeżdżacie.
Co? <laughs> Co zrobiłaś?
Nakarmiłam.
Ale jak nakarmiłaś?
No rzuciłam tak jedzenia dużo.
Ja no żartuję, śmieję się.
Dobra, zwijaj sprzęt. Jedziemy. <laughs> Także widzowie, kolejna aktualizacja, pewnie jak młody złowi coś większego, albo no nie wiem, albo jak się coś odwali głupiego, bo tak naprawdę to nie mamy co pokazywać. Niby na trzy wędki to moje miejsce.
I krzesło nie ma.
Wróciliście do wody?
Oj, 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 dobra, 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 dobra. Wiktoria przynosi szczęście.
Jest ryba.
Wiktoria przynosi szczęście.
Podbierak, podbierak, podbierak.
Podbierak, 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 szybko.
To ja ci wytrzymałaś kamerę.
Dobra, to nagraj chociaż wyciąganie raz. Starszy podbierakowy.
Ja jej nie mów, że puściła.
Drugie. Ja, ale masz pecha.
Czekaj, bo ja nie wiem, czy nie puściła.
Puściła, bo nie walczy.
No to super, bo ja jej nie mogłem z miejsca nawet ruszyć, tak że ma.
Ja. Tu wyciągaj. Znaczy dla mnie to widzowie oczywiście gorzej, im więcej ryb, bo tym więcej pieniędzy stracę. Już 90 zł straciłem w pół godziny.
Nie wiem, puściła.
<laughs> Ale cienias.
No ale to przy
Ja.
tamtej to nie moja wina była.
Nie no.
Ale to wszystko twoja, bo za głośno się darłeś.
Piękne to łowienie z nim ryb, widzowie, jednak mój portfel dzisiaj za bardzo nie ucierpi.
I się ryba <laughs> spłoszyła.
A wcześniej miał rybę, czaisz? I normalnie ona się wypięła idealnie, jak już mógłby ją ręką złapać. I też nie zaliczone.
Ale dużą?
Nie no, taki opimpek 30 cm może.
No a ten. Ostatnio ryby się też dusiły w stawie.
Czego?
No bo z tlenu za mało, bo taki upał.
No ale cały czas jest dotleniane.
No teraz jest dotleniane, włączyli, a podobno się zdech taki do kolana amur. Duży.
A mury tu są?
No tu, no.
Tu są amury?
I to duże.
Fajnie.
<laughs> Tu są amury?
O tak, o nie wiem, czy wędko ich wyciągniesz.
Nie machaj tak kamerą, tylko kameruj.
No to masz kamerę.
Chciałbyś wyłowić amura?
No amur to najlepsza ryba jest.
Ale nigdy się jeszcze nie udało nam wyłowić amura.
No i raczej za szybko nie złowimy, bo amura to jest bardzo ciężko złowić.
Ale mnie to dziwi, bo tutaj widzowie ogólnie całe wakacje było
Amura tak. Amura jest ciężko złowić i dlatego one są takie duże.
nawadniane, napowietrzane było całe wakacje, jak było ciepło.
No ostatnio coś tam nie, przez te upały, co były pod rząd.
No. Ale może aż za duże temperatury były, że nawet na powietrzanie nic nie dawało.
I teraz jest wsadzone, no.
Ciekawe. Bo to widzicie, tu macie po kolei, może na kamerze tego za bardzo nie widać, ale tu jest dookoła, znaczy ta strona jest napowietrzana, a tam też coś jest robione. No i tam coś jest też.
Podbierakowy. Gotowości.
W akcji, tylko to się z tej strony nie nagrywa, bo słońce jest.
Ale mam ekskluzywne ciapy. Jeszcze skarpety.
Ale pimpek znowu. Czekaj, niech się wypnie.
No. No wie, a nie, no nie wie.
No muszę to... Jak mogę?
No dawaj, no dawaj.
Ale leciutka jest, strasznie jest leciutka. W porównaniu do tych byków, co łowiłeś kiedyś.
Przecież to jest maluteńka.
No, zmierz, to ci doliczę.
Weź, bo ja się boję.
<laughs> Się przestraszyłaś.
Podbierakowy?
Udało się wszystko zrobić.
Stań tak. Podbierakowy, jak się czujesz z zadaniem wykonane?
31.
31, czyli dobra. Gdzie jest mój telefon? Liczymy.
Czyli równo 120.
A, widzę, że ty już nawet liczysz bez tego, bez zapisywania. Czyli zarobiłeś <clears throat> 120 zł w 44 minuty.
Ciekawe, czy na pewno wypłacisz te 120 zł.
U mnie w firmie jest wszystko zawsze na swoim miejscu. Pracownicy są zadowoleni. Powiedz swoje odczucia, jak pracujesz u mnie trochę.
Ja zbytnio nie jestem.
Mati?
No.
<laughs>
To mogłoby być lepiej. Ale...
Dobra, widzowie, bo tak 120 zł to się wytnie. No i mamy, widzowie, już prawie końcówę. Ile teraz?
No nie wiem właśnie, bo nie dość, że się zaczepił za ten, to jeszcze o siatkę.
Wiktor, będziesz czynił honory?
Nie.
<laughs> Już?
Czekaj, bo on się o siatkę jeszcze
Ale tu będziesz miał też ze 30. Ogólnie, widzowie, tyle czasu minęło i nic się nie działo, tak szczerze. No nic ciekawego się nie działo. Ale zobaczymy, co tu będzie. Bo powiem wam, że może być ciekawie, a może być nieciekawie. Bo ze 120 zł ci się zrobiło <laughs> dalej 120 zł. Jak chcecie taki odcinek ogólnie specjalny z Wiktorią, wezmę od młodego wszystkie wędki <laughs> i ona będzie łowić i zarabiać za każdą rybę.
No, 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 już!
Ty jesteś za pewnie.
No.
A ty?
Kto, ja?
No.
Nie. <laughs>
Co? <laughs> A za ile za użyczenie sprzętu wędkarskiego bierzesz pieniędzy? <laughs>
A ja to wiem, ile odcinek zarobi.
A to chyba, że tak. Dobra, mierz. Będę doliczał.
Ju.
Za tego gówniaka.
No ja nie przyłożę.
Jak wskoczy do wody, to nie liczymy po prostu. 3, 28.
No.
29.
28. Ile?
28.
No i widzowie, 28 doliczamy, czyli będzie, już wam mówię. No i młody ma 148 zł, jest godzina prawie 19, czyli mamy półtorej godziny łowienia. Widzowie, no 150 zł w półtorej godziny, czyli 50 zł za pół godziny pracy. Myślę, że jest dobrze. Myślisz, że jeszcze coś ci się uda, czy nie?
Myślę, że może jeszcze jedno będzie.
Na pewno.
No, nie powiem ci, czy na pewno, bo nie wiem, czy będą brały.
<laughs> Jak nie dobrały, to widzowie najwyżej pojedziemy, bo patrzcie, pogoda już się robi taka, że słońce już praktycznie zaszło. Wiktoria oczywiście dalej nam towarzyszy tutaj. I tak to wygląda, tak to wygląda. Jeszcze 18:59. A, tu wrzucamy to. Jak oceniasz rybobranie ze mną?
Z tobą tak sobie.
A z młodym?
O, pies, patrz na psa.
No patrz, patrz jak on będzie czekał na ten.
No przecież nie będzie miał jakby skoczyć.
Chyba że pójdzie do wody.
Nie wiem, czy nie rzuciłeś aż tak najdalej, odkąd my tutaj jesteśmy.
Chciałeś daleko?
Kiedykolwiek, wiesz?
Nie, ta poleci dalej.
Ta poleci dalej?
Znaczy poleciałaby, ale tam jest sznurek od siatki, także nie.
Tak, tak, to lepiej. Co to?
Co?
To był taki dźwięk dziwny?
To butelka chyba po prostu strzeliła.
I czemu mnie tak straszycie?
Weź co?
Ja pierdzielę. Tam trzciny się ruszają, jakieś wilki pewnie już przychodzą na noc.
Ej, ale aż tak daleko to nie chciałem.
Jakieś koty, kuny, śnieżne lisy, sowy, gołębie. No i widzowie, oficjalnie 2 godziny łowienia za nami, czyli mamy godzinę 19:34, nawet 2 godziny i 4 minuty, tak mniej więcej. Młody w tym czasie zarobił 148 plus 32, bo jeszcze doszła mu, co to było? Karp jeszcze był, czyli oblicz 180 ziko. W 2 godziny, no 2 godziny mniej więcej. Ten zestaw też wam chciałem pokazać, bo już składamy. No pogoda już o tej godzinie jest taka u nas. Coraz ciemniej się robi, że tak powiem. Jeszcze tak maksymalnie z 10 minut, żeby było te 2:15 regulaminowo, czasowo i będziemy widzowie zawijać sprzęt. Ogólnie na tą wędkę, tak powiem wam z czystej ciekawości, nic. Kompletnie zero, nic, zero, nic.
No na to mogła być największa ryba, ale...
No ale powiedz, że jesteś słabym wędkarzem i się nie udało. O, ryba. Oho. Dobrze, Mati, mówiłeś, że to zakończenie odcinka to jednak warto poczekać jednak.
Jest. No tylko...
Tak?
No znowu nie będzie. Nie no nie będzie duża znowu.
No ale ci chociaż do 200 zł może dojdzie.
No to raczej na pewno.
To stówę za godzinę będziesz zarabiał, no nie? Ale patrzcie, już się uspokoiło to jeziorko, fale się uspokoiły. Wszystko pięknie, cudownie. Młodszy podbierakowy, to jest dobrze zrobione.
Ale czego to tak aż wystaje?
To jest git. O, to szczupak chyba. Albo inny jesiotr. Daj dalej od brzegu, bo przecież Mati jak będzie go jeszcze rozprawiał zaraz to <laughs> skoczy do wody i będzie znowu niezaliczone.
Ale gruba strasznie.
Do.
Patrz, patrz jaka.
Najedzona. Ale większa chyba.
Chyba największa. Starszy miarkowy, poprosimy o miarkę. Ja pójdę.
Oho, znowu się tak samo zahaczył, no to będzie problem.
O, to daj. Aj, jak zwykle, same problemy z tobą na tych rybkowaniu, wędkowaniu. Dobra, zgadujemy wszyscy, ile będzie miał. Ja mówię 35. Mati?
33.
Wika?
37.
37? <laughs> Czyli tak najbardziej odważnie.
To na pewno 37 nie ma.
Na pewno? Nie, no bo 40 łowiliśmy, to widzowie wiemy mniej więcej jak to wygląda.
No co już miałam powiedzieć?
Co?
Co już miałam powiedzieć? To 34.
Ja mam 35, różnica jest taka, wiesz, przynajmniej 2 cm, to jest wtedy ogarnięte do naszego konkursu.
No na pewno.
Młody się z tym bawi, ja wam jeszcze pokażę, jak wygląda stawisko tak dokładnie.
Pięknie. 2000 łapek w górę, tak jak gadaliśmy, widzowie. I w kolejnym odcinku... O kurde, jak mnie zachwiało. I w kolejnym odcinku, bo nierówno było, będziemy uczyć mnie łowić. Znaczy Mati dokładnie będzie to robił.
Dobra, to ja powiem 30.
Centymetrów?
Albo 32.
No to ustalaj.
To 32.
Musi być różnica 2 centymetrów. Ja powiedziałem 35, dobra, 31, 31, 33, 35.
No to 31. 33.
Gramy o 100 zł.
No, na pewno.
Znaczy w sumie nie, bo stawiamy do puli po stówie, czyli wygrany zyskuje 200. Na czysto.
No pewno.
Mierz go.
Czekaj, bo tylko z siatki się za...
No czekaj.
Pełna amatorka.
No jakbyś kupił taki podbierak jak potrzeba, że z gumą, a nie z siatką.
Przecież chciałem
Co chciałeś?
kupić.
No, ty wiesz, co to jest podbierak z gumą.
31.
To po stówce?
<laughs> Kurde widzowie, źle byśmy chyba trochę na tym filmie wyszli, jakbyśmy musieli z młodym Znaczy czekaj, to ja bym wyszedł tak, stówę dla Wiktorii, 200 ponad dla Matiego za ryby, czyli 300 zł by był na minusie na wyjeździe, a jeszcze ja płacę za paliwo i za mój mega cenny czas, widzowie, także no. No i oczywiście widzowie zapowiedź kolejnego odcinka, czyli patrzcie, ja już się uczam No i widzowie, zapowiedź kolejnego odcinka, ja już się uczę zwijać, o. Nagraj wędkę. Tak będzie to wyglądało, ja sobie będę kręcił, karpie będą 50, karpie będą 60, amury będą jeszcze większe, szczupaka na pewno zapolujemy też delikatnie, no. O. Tak będzie w kolejnym filmie.
No tak o.